Tomasz Lasota, witam i zapraszam na główne wydanie łódzkich wiadomości dnia. Rampa, skocznie, schody, pięćset sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni ma skatepark otwarty w centrum Rzgowa. Obiekt za ponad czterysta tysięcy złotych w całości sfinansowała gmina.
To właśnie młodzi ludzie prosili władze miasta, aby w Rzgowie powstał skatepark. Jazda na deskorolce to dla nich coś więcej niż hobby, to styl życia. Nie ma jednej techniki, to sport indywidualny, który ćwiczy silną wolę i uczy samodyscypliny, dodają.
To jest cały urok deskorolki, skateboardingu, że nie ma ograniczeń, nie ma zasad, nie ma reguł, nie mamy trenerów, którzy z gwizdkiem i z wąsami stoją nad nami, krzyczą, każą robić pompki. Po prostu ludzie jak chcą, to przychodzą jeździć.
To samo przychodzi, jak chodzenie.
Ci bardziej odważni
Ze schodów skoczyć, zrobić, po, podkręcić ją, zrobić ślizg po czymś, po przeszkodzie, jeździć na rampie na przykład.
na pytanie, dlaczego jeżdżą, odpowiadają krótko.
Bo to kocham i proste, to jest moje hobby.
Z góry na dół, jak z jedenastego piętra. Ty straszne uczucie pękniętego serca. Dzisiaj pokoją mieszkań, krzyk i nienawiść ludzi
Każde pokolenie ma swoje pomysły i dlatego to było bardzo fajny, idealny pomysł do realizacji.
Jazda na deskorolce to raczej męski sport. Dziewczyny oglądają i dopingują swoich kolegów. Choć ten sport nie należy do najłatwiejszych, to najważniejsze, aby się nie poddawać i ćwiczyć, mówią doświadczeni skejci. W tym przypadku rzeczywiście trening czyni mistrza.